Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i w kolejnym odcinku, moi mili, na kanale, a przed wami nowy update w C S-ie, czyli głównie, jakby nie patrzeć, tutaj Austin, moi drodzy, mm, Blast T V. E, tak, kolejny mistrzostwa, zrobimy sobie pikiem, moi mili, sprawdzimy sobie, jak prezentują się nowe naklejki, ponieważ jest nowy design, w końcu nie zrobili copy and paste, e, także jestem z tego powodu zadowolony. Odcinek by nagrał szybciej, moi mili, ponieważ jak już byłem o piątej czterdzieści w robocie, kiedy akurat się przebierałem. O, i tutaj wybaczcie, Daily Facebook oczywiście, klafiko, klafiko, muszę go wyłączyć, wybaczcie, moi drodzy. E, no to już widziałem sobie właśnie, że update wszedł, także no miałem ból dupy, że nie mogę tego zrobić wcześniej. No ale tak oto ja jestem. E, moi mili, ciężki naprawdę będzie to pik. E, ciężki ogólnie myślę, że cały turniej Blasta, jeżeli chodzi o tutaj fazę pierwszą. E, dlatego, że mamy naprawdę teamy, które jak ktoś ogląda jak ja już, za, wiecie, no dość sporo tego C S-a, e, no to naprawdę widzicie, jakie to są drużyny, na przykład Bait, drużynka, e, Wildcardsi, którzy byli ostatnio, no O G to jeszcze wiadomo, Nemiga też taki team, który jeszcze w miarę się pamięta, e, BetBoom, taki całkiem nowszy, N R G to też pamiętamy, kurczę, jest ze starych czasów, e, Metizport, tego nie znam w ogóle, Legacy coś tam kojarzę, ale tych Chigi, Warriors totalnie nie kojarzę, no i FlyQuesta tam znam. E, Przesegregowałem wszystkie gry danych drużyn, moi drodzy. Na H L T V patrzałem, jakim szło w ostatnich czasach, też oglądałem właśnie niedawno, właśnie był jakiś tam e, turniej, gdzie wygrało z Astralis Spirit jako pierwsze miejsce. No, dlatego Spirit pewnie będzie łoiło. Ale anyway, na razie mamy fazę wstępną tutaj Stage jeden. No i moi mili, y, z wszystkich moich wynikień, wy, wyni, wyni, wyników, y, tak, przepraszam, y, zrobimy sobie trzy zero. A trzy zero dla mnie zrobi Heroic. Y, Heroic ma nowy skład. W miarę, w miarę. FlyQuest wszystkich tam wykupił. Y, I w, w, FlyQuest, co ja mówię, Falcons, właśnie, wykupiło większość, czy tam większość, ostatniego gracza w sumie e, z Heroic, który był, e, ale naprawdę ogólnie ostatnie ich gry są całkiem niezłe. Większość to są winy, e, które są dość potężne i myślę, że naprawdę tutaj nas Heroic nie zawiedzie. Myślę, że jest to całkiem safe spot na wybranie trzy zero. Mógłbym dać to spokojnie na niby trzy jeden, trzy dwa, no ale jestem w miarę, że pewien, że Heroic nie zawiedzie, dlatego ich daję w te oto miejsce. Jeżeli chodzi o drugie miejsce, moi drodzy, trzy zero, to tego trochę nie wiem. Hmm, największym takim pikiem, jak patrzałem, yy, ludzie dają też bait często, bo oni mają też spory win rate ogólnie, jak oglądałem właśnie na H L T V. Yy, tylko bait bym dał po prostu na tutaj, że awansują na pewno, bo tak okej, oni grają. Też patrzałem mecze tych właśnie BetBoom.
Rosyjska chyba drużyna, z tego co mi się tutaj kojarzy, i naprawdę też nie są tragiczni, ale także Complexity, gdzie mają dobrego A W P ra, który całkiem sobie nieźle radzi. No i tutaj chyba może rzeczywiście na tym BetBoomie postawię. Wiecie co, zobaczymy, no kurczę, damy tego BetBooma. Nie kojarzę ich zbytnio. No patrzyłem tam, prześledziłem te gry, no to nie radzą sobie chłopaki źle, także myślę, że sobie tutaj ich wrzucimy. I teraz przejdźmy do zero trzy. Moi drodzy, z wszystkich tych teamów, które tutaj prześledziłem, najgorszy win rate i wszystko ma Chigis Warriors. Tak, także ich tutaj dam, ponieważ no ich chyba game style nie jest za specjalny. Z tego co tam widziałem sobie nawet jakieś powtórki meczów i w ogóle, czy tam meczy, to naprawdę tak niezbyt widzę, żeby daleko zaszli, tak szczerze mówiąc, dlatego im dam na zero trzy. A drugi pik mam zagwozdkę pomiędzy Legacy, bo ledwo co oni się dostali w ogóle na tego Majora, i kto tutaj był jeszcze? A, Fluxo. No Fluxo ogólnie tak średnio troszeczkę. No ale chyba overall te Fluxo, wiecie, oni tak kurczę są niezbyt. Nie wiem, czy ciągle to jest brazylijska drużyna, tam akurat nie pamiętam, sprawdzałem chyba, może coś takiego, no ale też ich win rate tam jak patrzyłem i ogólnie mecze nie są za specjalne, moi drodzy, więc y, możecie sobie też tam na H L T V posprawdzać sobie wszystko. Polecam ogólnie. Jakieś tam mecze sobie przeoglądać. Mamy dziesięć dni na zatwierdzenie typów, moi mili, więc mamy dużo czasu na zastanowienie się. E, I teraz tak, safe spoty na trzy jeden, trzy dwa. To nie jest jakoś ciężkie niesamowicie. E, damy tutaj na pewno wild cardsów, bo naprawdę spoko ostatnio grają, e, bez tragedii. E, także myślę, że ich sobie tutaj damy, że sobie poradzą raczej. Na pewno damy bait, ponieważ jest to ogólnie całkiem niezła drużyna, która mi zaimponowała. Jak sobie oglądałem powtórki meczów i patrzałem, jak fajnie sobie ogólnie oni radzą. Ponieważ, no kurczę, naprawdę mają fajny game style, taki fajną komunikację, mam wrażenie, że oni mają po prostu większość ich meczy to są winy. Naprawdę jak patrzyłem sobie dzisiaj jeszcze wracając autobusem z roboty na H L T V, właśnie naprawdę mają dużo winów pod rząd. Także myślę, że spokojnie ten team można grać, dać na trzy zero, ale zostawię to w safe, safe spocie i tutaj na trzy jeden, trzy dwa dam. Dalej, um, O G. No, im się często potyka noga, ale zazwyczaj z tych stage'ów pierwszych oni wychodzą. Naprawdę mega często się zdarza, że oni z pierwszych stage'ów wychodzą. Yy, także tam chyba O G myślę, wiecie, tak raczej szczerze mówiąc. O G myślę, że to jest dobre miejsce dla nich. Yy, dalej bym dał Complexity. Naprawdę też spoko mają A W P ra. No jeden gracz tam wiadomo, że kurczę niby tam robi robotę prawie. Yy, ale myślę, że mogą dać radę. Dalej, yy, FlyQuest, dwóch fajnych graczy, którzy tam są. Yy, też sobie całkiem nieźle radzą. Myślę, że na spokojnie też sobie tutaj dają, dadzą radę z tymi teamami, co tutaj są. Ogólnie problem jest taki, że wszystkie te drużyny, no Heroic jest strasznie takim odstępującym od nich, mają naprawdę bardzo bliskie K D i wszystko. To jest tak niesamowicie win rate'owo, rating całych teamów, punktowo i w ogóle są tak blisko, że naprawdę zdobędzie, jak zdobędziecie diament, będę wam sklaskał mocno, bo to nie będzie takie proste.
Dlatego no zobaczymy, co tu się stanie, to może być totalny klops. Także nie bierzcie ze mnie tutaj przykładu jakiegoś niesamowitego, chociaż no mówię, przeanalizowałem to wszystko w miarę z H L T V, więc robię to, co widziałem w historiach danych teamów, teraz przegranych meczy. Ostatni pik, mam zagwozdkę w cholerę. Ale z drugiej strony jeden widzę team właśnie Tylo, który raczej, no, chińska drużyna. No z tych też pierwszych miar oni wychodzą. No też mają czasami gorsze dni, że no, że no kurczę, tak jakoś grają dziwnego tego C S a, powiem wam szczerze. Ale Imperialsi dość zasysają niestety. R N G, no te, tych w ogóle nie znam, nawet chyba ich nie sprawdzałem, także sorry za to. No Legacy to na pewno nie i Lynn Vision. Raczej Tylo, myślę, że tak to zrobimy i zapiszemy to, moi drodzy, piki. No i co, potem mamy Stage dwa, Stage trzy i fazę pucharową, moi drodzy. Tak to się prezentuje u mnie. Dajcie znać w ogóle, co znacie w komentarzu, czy coś bym miał zmienić, na przykład jak jesteście jacyś bardziej profesjonalni ode mnie, jeżeli chodzi o oglądanie meczy i tak dalej. Może sobie nawet zrobimy jakieś streamy na Twitchu, macie link w opisie i będziemy sobie oglądać tego kurczę majorka całego Blasta, żeby właśnie, wiecie, razem pogadać z wami, pooglądać sobie mecze, zobaczymy. trzy zero Heroic i BetBoom, chociaż mam tutaj zagwozdkę, ten Bait pewnie będzie miał trzy zero i będzie miał, będę miał ból dupy. zero trzy Chigis Warrior i Fluxo, a trzy jeden trzy dwa, moi drodzy, Wildcardsi, Bait, O G, Complexity, FlyQuest i Tylo. Czy będzie to spoko opcja? Nie wiem, mam nadzieję, że tak. Oczywiście będę kibicował G dwa, ponieważ mamy tam oczywiście Hadesa, czyli naszego Polaka i Staxika, plus Taza jako tutaj właśnie coaching, także yy, tak. Ale moi mili, przejdźmy do rzeczy, którą są nowe stickersy. Yy, nowe stickersy, które mają właśnie, jak widzicie, taki oto design. Yy, komuś się może nie podobać, komuś może się podobać. Yy, no te tło, wiecie, powiem tak. Lepiej, żeby dodali w końcu to, niż rzeczywiście kopiuj, wklej, kopiuj, wklej, co major, moi mili, właśnie naklejki. Ponieważ jak sobie wejdziemy, ja mam trochę tego, bo ogólnie zawsze otwieram dużo. Yy, naklejki z ostatniego, widzicie, takie są, takie tutaj. Yy, Shanghai, a co było przed Shanghaiem, moi drodzy? Nie pamiętam, poskrolujmy sobie w dół. Virtus Pro, Copenhaga Glitter, no wygląda w taki sposób. No i tutaj mamy też Virtus Pro, tylko że właśnie z Szanghaju, no. Tylko logo smoka, dlatego to mi się bardziej troszkę podoba. No ale wiecie, no brak różnorodności trochę. Ludzie już narzekali, a tutaj mamy rzeczywiście, niektórzy, jak tam widziałem, myśleli, że to A I z początku, ale widziałem to pierwszy post od oficjalnego G dwa, także wiedziałem, że to nie jest A I. No i mamy takie jakby fajne, wiecie, z węgla tak jakby powiedzmy, coś takiego. No i tło takie westernowe strasznie mi się kojarzy. Tutaj mamy mouse'ów, tutaj ten, tak wyglądają niebieskie ogólnie, o, zobaczcie Facebook oczywiście. Lecąc dalej tutaj, sprawdźmy sobie, no kurczę, dla, patrzcie, dlaczego jak ja nagrywam, to nagle dostaję ultra spam. Proszę przestać, nieprofesjonalny youtuber tutaj. Yy, foliowane naprawdę wygląda to ogólnie Powiem wam, no kurczę, nie, mi się mega podoba ten vibe. Lubię taki vibe westernowy, taki kowbojski, no a to patrzcie, no idealnie to wygląda, naprawdę. E, Plus fajna ta folia jest naprawdę. Nie jest to glitter, zauważmy. Nie jest to glitter, tylko to jest folia. Kurczę, ale clean, naprawdę. I trzeba zauważyć, że kwiatki mają kolorystykę loga drużyny. W sensie w środku, nie? Tutaj czerwone. Spirit, no srebrne całe. Mongols takie złote. Błyszczy się jak psu jajca, naprawdę. Tutaj Aurora. No kurczę, fajny taki błękit jakby. Navi też żółciutkie, no kurczę, ładnie to wygląda. G dwa też srebrna. G dwa górą. No i o, to jest fajny, taki szafirowy wręcz. Liquid. No i Blast Austin. No i tutaj mamy, uuu, holo kolejna. Tutaj mamy, kurczę, okej. Folia i holo, ale to wygląda, taki efekt płomieni ma. Uuu, hu, hu. O, lubię, lubię, lubię takie, lub, lubię płomienie, lubię takie, wiecie, czachy i w ogóle western. Oj, to dla mnie bardzo. To jest dla mnie bardzo, bardzo mi siedzi. Szajze. No, Spirit to wiadomo, niezbyt zawsze mi się podobają te naklejki. Mongolsi, Aqua, uff. No, nie wiem, mi się strasznie podobają. Naprawdę powiem wam, że są zarąbiste jak dla mnie. G dwa. Uff! Lubię niebieski kolor, więc sorry, ale jak widzę niebieskie takie bardzo... Oj, oj, to mi się mega podoba. I czerwone, moi drodzy, które prezentują się w taki sposób. Też clean, naprawdę. No wiadomo, czerwony zawsze mniej mi jara niż takie holograficzne te. No ale jest to czerwony. Tutaj mamy Mouse'ów, tutaj mamy Spirit, tutaj mamy Mongolsów, Aqua, Aurora, sorry, Navi, G dwa, Liquid, no i Blast. No i dobra. Teraz możemy sobie szybko zerknąć na jeszcze tutaj jakieś fajne te. Yy, o, Robs widzę, że to samo, jeżeli chodzi o zazwyczaj. Autografy, moi mili. Ima tutaj taki, o taką koronę, no tak śmiesznie to wygląda troszkę, nie powiem. No dobra, czy tutaj jak, jak w ogóle to prezentuje się, jeżeli chodzi o te, na takim czarnym tle też, jo? Uuu, that kinda clean, not gonna lie. Czy napis Austin w zależności od teamu? A widzicie, tutaj zrobili napis Austin yy, w inny kolorystycznie inaczej. Co to było takie ciemne? What the hell? Też to widzieliście? I są różne takie patterny w ogóle, patrzcie tam w tle, nie? Ta bardziej taka zaokrąglona, no to jest fajny J L. Naprawdę git. A holo jak się prezentują? Tak tylko zerknę na szybkości. No ładnie, ładnie, spoko, spoko, wiecie. No te autografy nigdy jakoś niesamowicie drogie nie są. Będziemy oczywiście robić opening na sam koniec, jak będą te skrzynki i te kapsuły tanie. I zobaczymy sobie, co się najbardziej będzie opłacało otwierać po prostu, jaki autograf będzie najdroższy i w ogóle. No i to są złote. No, złote to tam jak złote, nie? O, tutaj jak się ten tak skipuje szybko, to po prostu czarny ekran się robi. Okej, czaję bazę. E, no dobra, e, tutaj dalej możemy sobie zerknąć tutaj, żeby to nie trwało długo, ten film. E, Falcons, okej. FaZe Clan, trzy D Max, Virtusi. Virtusi tak trochę wąsko, że tak powiem. Furia, Mibr.
No, gdzie jest I A, bo to jako ten, no Piotrze, zapomniałeś. E, M osiemnaście, y, A T, nie osiemnaście. Tutaj mamy te kwiatki. FaZe Clan trzy D, no prawie że w sumie identyczne akurat. Virtusi, Pain Gaming, czy się dostali w ogóle też ciekawe, nie? W sumie. Nibruwa, L T, L T. No i dobra, i tutaj mamy te ogniste FaZe Clany i w ogóle. Tutaj podobne, lo-, podobne kolorystycznie loga bardzo, nie ma co mówić, nie? Ale nie no, fajnie to siedzi. Fajnie to siedzi, powiem wam, naprawdę spoko holo. Ja jestem naprawdę zadowolony. Te złote też coś mają w sobie ogólnie. Ten złoty kolor jest rzeczywiście taki, no z-, dość złoty, nie czarny aż tak bardzo, nie? Reflection jest naprawdę soczyste dość. Będziemy tutaj przedłużać jakoś niesamowicie, moi mili. Yy, zobaczmy sobie jeszcze tutaj ciekawy tylko jakiś autograf, coś jest ciekawego tutaj. Elektronik, to wiadomo. Chyba niezbyt, co? No ci mają śmieszne, to jak Nuclear Bomb, taki, a to, to taki logo śmieszne. E, no i tutaj możemy sobie zobaczyć jeszcze tych tutaj ostatnich, czyli Complexity, y, Wildcard, y, Heroic, Bait. W ogóle fajne logo, że wiecie, jako Bait tutaj B osiem, naprawdę spoko, myślę. Pomysł na nazwę drużyny, trzeba przyznać. Ci to w ogóle są śmieszni. Nie wiem, co to logo przedstawia. Możecie mi napisać w komentarzach, bo za cholerę nie dopatrzę się tego. No dobra, no tak to wygląda. Uuu, to jest fajne, te Complexity, powiem wam. Wildcardsi. No kurczę, te foliowane mi się mega, mega podobają, naprawdę. Już się hypowałem tymi naklejkami, jak z rana widziałem tam tylko jedną, chociaż nie chciałem sobie spoilerować za szybko, bo chciałem nagrać moją honest reaction wam pokazać. B B, Imperial Energy, FlyQuest, Tylo, no kurczę, no fajne, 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 naprawdę. W końcu inny design, jestem zadowolony naprawdę z tego powodu. Jestem zadowolony, czaty. No ładnie, ładnie to wygląda. O, tutaj bardziej widzimy. Okej, to jest jak statek tego, wikingów taki jakby. Okej, I see, I see. I see now. No dobra, no i złote na koniec tutaj sobie zerkniemy. Complexity, Wildcard, Heroic, Bait, O G. No i fajnie, fajnie. Spoko, no w końcu coś nowego. Naprawdę gites majonez. Gites majonez mi to siedzi naprawdę. Tutaj coś ciekawego w y, tych... No ta kolorystyka, tutaj to mi się podoba z tych, no... Łoch, łoch. Szajze, naprawdę. <laughs> Potężne, potężne, powiem wam, potężne. Oni mają fajny kolor. Naprawdę mi się podoba ten kolor, taki błękit wręcz. No spoko. O, ten zawsze ma też fajne ins. Ins taki trochę taki, zawsze ma ten, tego wężyka swojego, popularnego. No.
No i co, moi drodzy, no i tak to się prezentuje. Otworzymy sobie tam dwie te kapsułki, kupiłem, na razie się nie opłaca, ale kupiłem dwie, yy, także Legend kupiliśmy sobie. Yy, autograf sobie chcę zobaczyć po prostu, czy da się zdrapywać, moi mili. Więc otworzymy tam, nie liczymy na to, się to czerwone jakby, to mi się zesrał chyba w gacie. Instasel by był robiony, ale no mamy czopa. Yy, I teraz yy, zobaczmy, na przykład, yy, patrzcie. Yy, nalepmy na jakiegoś, no, skina b-, b-, byle jakiego, powiedzmy nawet na... Co, na, na co bym chciał sobie nalepić, powiedzmy? Na M P siedem Nemesis, powiedzmy. Yy, no, no tutaj, żeby tam tylko zdrapać, żeby zobaczyć, ok. Yy, o, zdrap naklejka jest opcja od razu. Ok, czyli patrzcie, da się tak, żeby został sam autograf, proszę państwa. No widzicie, no to, to jak ktoś nie lubi tła, to możecie sobie sam autograf nawet zrobić. Ciekawe, czy tak samo jest z Steamem, zaraz to zobaczymy. Otwierajmy tutaj sobie kapsułkę Legend, moi mili. Zobaczymy, co z tego dropnie. No może coś fajnego, a może nie do końca. Chyba najgorsze możliwe, czyli Blast Austin. Także niepocieszające. No i co, nalepmy sobie też iść ee, tutaj w safe miejsce takie rzeczywiście. I jak zdrapujemy, to możemy, no tak pod koniec, no prawie widać same logo, no powiedzmy, że nie jest to źle. No trochę mogło być lepiej, ale no, ale tak, no to da się coś wykombinować ogólnie, no jak potwierdzimy sobie, ja to potem tak usunę raczej, także jo. Yy, no. Także tak w miarę, w miarę jo, no. Nie jest źle, nie jest źle, moi drodzy. Dobrze, tak to się prezentuje, moi mili. Takie były nasze piki. Yy, fajne naklejki ogólnie, ciężki Major Blast. No i co? I tyle. Dajcie na co wy sądzicie w komentarzach, jak wy zagłosowaliście, bardzo się przyda mi ta informacja, zobaczę sobie na zaś. No i kończę. Trzymajcie się, moi mili, do następnego. Trzymajcie się i good luck, have fun, jeżeli chodzi o tego Majorka, aka Blasta. Do następnego, papa. Pa.